Znajdujemy się w miejscowości Sierakowice w województwie śląskim, w kościele pod wezwaniem świętej
Katarzyny Aleksandryjskiej.
Dzisiejszą rozmowę przeprowadzimy odnośnie tego właśnie kościoła, w którym się znajdujemy. O całej historii, chronologii i pewnie ksiądz nam też tutaj, proboszcz, sprzeda jakieś ciekawostki.
Oczywiście, no, moi kochani, to jest to dzieło takie właściwie niezamierzone. Szczerze mówiąc, kiedy ksiądz biskup dał mi dekret na tę parafię, która obejmowała właśnie trzy kościoły, właściwie kościół w Rachowicach, bo to jest parafia Rachowice, kościół tu filialny w Sierakowicach i kościół w Goszycach, to później jak się dowiedziałem, gdzie mam iść, jak mi już ksiądz biskup wieczorek powiedział, że mam tu przyjść, to mu powiedziałem, że ja się zbytnio na zabytkach nie znam. To mi powiedział, to się poznasz. No i w ten sposób przyszedłem tutaj, powiem, z ogromną rezerwą, bo ja na tym naprawdę się absolutnie nie znałem. Teraz po tych tam blisko 30 latach, to nawet byłem w różnych komisjach diecezjalnych, bo mi powiedzieli, ty jesteś dobrym specjalistą w tej dziedzinie. O, ja się tak nie czuję, no ale tak mnie określili kiedyś. Także zacząłem to właściwie robić, ponieważ mój kolega, który jest proboszczem w Rudzińcu, on tam miał takie właśnie podobne też i polichromie. No i ja z ciekawości sam jako parafia zapłaciłem wtedy pewną sumę pieniędzy. To nie będziemy mówić o sumach, bo to są duże, tylko możemy w całości powiedzieć, że całe odkrycie tego, no to mogę powiedzieć, bo to nie jest tajemnicą, na wszystko są rachunki, było wtedy przed no, 20 laty, 15 lat temu, to było prawie 900 tysięcy. Jakby tak dzisiaj liczyć, no to jest, nie wiem, czy by się w 2 milionach zmieścił.
Ale przełożenie w tym momencie, jak wygląda ten kościół, jest przepiękny, bo on jest cały drewniany, tak?
Tak, to jest kościół, który ma i ściany drewniane, i dach drewniany, i prezbiterium drewniane. W Rachowicach też jest niby drewniany kościół, ale samo prezbiterium jest murowane, a dach jest też drewniany. Także tam mam trochę inne, bym powiedział, spojrzenie, ale też z tego okresu czasu. I tak notabene tamten kościół jest 4 lata starszy od tego.
Bo ten ile ma lat?
Ten tutaj jest na belce tęczowej jest zapis, może podejdźmy tutaj do góry, <clears throat> pokażę. Tutaj nad krzyżem, tutaj tym na belce tęczowej, tu mamy po lewej stronie 1675, tutaj po lewej stronie 16, tu 75. To znaczy, że ten kościół został w 1675 roku zbudowany, a w dokumentacji we Wrocławiu mamy taką adnotację z roku 1680, że cały kościół jest kolorowo pomalowany. To znaczy, to jest taki znak, że to zaraz po wybudowaniu tego kościoła został on później polichromowany. I właściwie takie pytanie, bo to jednak jest ogromny wysiłek także i ogromny wysiłek finansowy. Skąd ludzie tutejsi, biedni ludzie, jak wiadomo, jak wszyscy tutaj no, w tych wioskach na Śląsku, skąd oni mieli tyle pieniędzy? Odkryłem, mówię, nie mam na to dokumentów, ale przypuszczam, bo tutaj mamy w polichromiach mamy takie dwa przekazy, które odczytałem, że w tym czasie, kiedy budowano, można powiedzieć, pałac opata w Rudach Raciborskich, prawdopodobnie, bo tu zawsze była cegielnia, prawdopodobnie brali stąd cegłę, bo tutaj właściwie tak trzeba powiedzieć, tu nie jest właściwie daleko do Rud Raciborskich. Jak się by się jechało tutaj do Magdalenki, to tam od Magdalenki, ja już jechałem rowerem, to jest równe, równe pod samą bazylikę 9 kilometrów. A więc to jest do pokonania.
Rzut beretem, można powiedzieć.
No, na tamte czasy jeszcze nie, no, ale to było do przyjęcia, to było do przyjęcia. I przypuszczam, że Cystersi, którzy tam się rozwijali, oni mieli w tym również udział. A to, co ja teraz mówię, chciałbym potwierdzić takimi dwoma polichromiami. Może podejdźmy teraz tutaj do tych polichromii, to w jakiś sposób pokażę, to jest tutaj do góry, pokażę, jak to się stało, że mam taką tezę, bym powiedział. Proszę popatrzeć tu na wprost, tam jest taki malarz, który maluje. Widzi pani to?
Tak, tak, tak.
I proszę przypatrzeć się, to nie jest Matka Boża Częstochowska. To jest Tak, to jest Matka Boża Rudzka.
Ale na pierwszy rzut oka?
Proszę popatrzeć, tu jest Matka Boża Rudzka, a z przeciwnej strony, po drugiej stronie, mamy cystersa, który, można powiedzieć, adoruje Immakulatę, niepokalane poczęcie. Jest w białym habicie i tak dalej. To jest, bym powiedział, taka moja przesłanka, że oni tutaj musieli mieć prawdopodobnie dosyć duży w tym udział, jeżeli chodzi o zapłacenie takiego ogromnego dzieła. Może, żeby teraz nie zanudzić, proszę popatrzeć, w tym kościele nie ma drogi krzyżowej.
No właśnie, są malowidła, Ale nie ma drogi krzyżowej.
Tak.
Czy to...
Nie.
Dlaczego?
Dlaczego? Już tłumaczę. Właściwie droga krzyżowa została zatwierdzona oficjalnie przez Kościół dopiero w roku 1800. Natomiast były już od zawsze tak zwane obrazy pasyjne. Jak pani teraz popatrzy, tutaj proszę podejść z mojej strony, niech pani popatrzy na emporę chórową. Tam ma pani, jak Pan Jezus jest wrzucony do Cedronu, jak jest przed Annaszem, przed Kajfaszem, przed Piłatem, przed królem Herodem i uwięzienie Jezusa. Czyli obrazy, bym powiedział, pasyjne mamy już tutaj pokazane. A więc to jest potwierdzenie tego. A ponieważ zaczęto później już, jak już te zostały, bym powiedział, już zniszczone polichromie, zniszczone, zczerniały. Nie można było tych polichromii już, no jakby można powiedzieć, odrestaurować, to wtedy zamalowano wszystko. I wszystkie polichromie były, dlatego są tak doskonale zachowane. To nie są polichromie malowane na nowo. To jest tylko odkryte, odczyszczone i to wszystko, co widzimy, to są oryginały.
To są oryginały. I dlatego też, ponieważ te oryginały są, dlatego są one tak cenne. I między innymi, jak pani przed chwilą widziała, opowiadają także pewnego rodzaju historię, <clears throat> bo miała pani tutaj także i Tak,
Bo każdy tutaj element to kawałek historii.
to kawałek historii. Gdybym ja chciał przejść po kolei i omówić każdą z polichromii, to tutaj potrzebuję to przynajmniej 2 godzin. Bo żeby to wytłumaczyć, trzeba się znać i na teologii, i trzeba się znać na, bym powiedział, na technice, tutaj, bym powiedział, zachowania tych polichromii, malowania, także każdy, jak ktoś wchodzi, mówi, no ładnie, pięknie. A jeżeli ja później przynajmniej pół godzinki coś opowiem, on powie, no to jest historia. Ja powiem, tak, to jest Biblia w obrazkach. To jest Biblia w obrazkach.
To jest Biblia w obrazkach. I patrząc, to wszystko się scala po kolei, tak? Nie jest tak, że po prostu jest wymyślone, co przełożyć i namalować, tylko jest to wszystko połączone.
Tak. To jest pewna całość myślowa.
Tak.
I ta całość myślowa po kolei tych wszystkich świętych, to wszystko idzie w kierunku ołtarza, w kierunku Chrystusa. I tak jest, i jeżeli później będziemy to, bym powiedział, rozważać teologicznie, na przykład tutaj, to taki prosty tylko przykład, te trzy polichromie, które tutaj widzimy. Pierwsza polichromia, Pan Jezus siedzi na osiołku, wjeżdża do Jerozolimy. Widzimy tam słane są przed nim tam i palmy, i płaszcze, i tak dalej, jak mamy w Ewangelii. Czyli krótko mówiąc, a dokładniej odczytałem, odkryłem to, to są też takie niuanse. Jak się popatrzy bliżej na tego osła, to on ma uśmiech. On się śmieje. On ma tak od jednej uzdy do drugiej, ma taki pyszczek, taki cały
Czyli to też było celowe.
celowy. Dlaczego? To był taki symbol. Ten osioł się cieszy, bo już wnosi Mesjasza, bo za kilka dni dokona się zbawienie świata. Dlatego też w starej historii też się tam gdzieś dogrzebałem, jak kaznodzieja mówił kazania na Wielkanoc, to musiał to jakoś tak skonstruować, żeby w to wpleść jakiś kawał, że wszyscy się mieli uśmiechnąć. To miał być taki zewnętrzny wyraz radości. Zostaliśmy zbawieni. Chrystus zmartwychwstał.
I teraz dalszy ciąg tego. On wjeżdża do Jerozolimy, by dokonać krwawej ofiary. Wjeżdża do Jerozolimy. Następny obraz. Tu już mamy bezkrwawą ofiarę, czyli Eucharystię, msza święta. Czyli to jest jakby takie pokazanie. Ta ofiara i ta, to jest jedność, one są połączone. I owocem tej i tej, bo one stanowią całość jedną, ofiary. I widzimy ostatni obraz. Anioł wyciąga z ognia czyśćcowego duszę. Czyli tu jest dla tych ludzi pokazana historia, sens modlitwy za zmarłych. Eucharystia ofiarowana za zmarłych powoduje to, że te dusze będą, dlatego bo one będą zbawione. Dlatego my też często modlimy się, czy są wypominki za dusze czyśćcowe, albo są msze święte za dusze czyśćcowe. Tu też jest taka skarbona i ludzie tam składają. Tam pisze ofiara na mszę za dusze czyśćcowe. I te dusze, te ofiary, te msze święte są tutaj bardzo często odprawiane. Bardzo często za intencji dusz czyśćcowych. Dzięki, my nawet nie wiemy, my nawet sobie nie zdajemy sprawy, komu myśmy w danym momencie pomogli. To się dopiero okaże na końcu, komuśmy naprawdę pomogli. I to, jeżeli ta nasza modlitwa jest przyczynkiem dla ich zbawienia, oni będą dla nas, te dusze będą dla nas wielkimi orędownikami przed tronem Pana Boga.